W okresie Wielkiego Tygodnia nieprzyjaciel działa ze zdwojoną siłą. Jeśli nie wiesz, jak się chronić, może wejść do twojego domu przez twoją własną sypialnię. Tak, właśnie w miejscu, gdzie powinnaś odpoczywać, szukać pokoju i duchowo się odnawiać, zło może znaleźć szczelinę. Ta szczelina często ukryta jest w przedmiotach, które wydają się niewinne, ale duchowo działają jak przewodniki ciemności. Są jak niewidzialne druty, które ściągają przygnębienie, zniechęcenie i zamieszanie do twojego życia. Czy kiedykolwiek czułaś, że w najświętsze dni wszystko wydaje się pogarszać? Bezsensowne kłótnie, nagła bezsenność, choroby pojawiające się znikąd, niewytłumaczalne przygnębienie. Czy budziłaś się kiedyś zmęczona, jakbyś wcale nie spała? Czy czułaś kiedyś, że w domu jest ciężka atmosfera, nawet po modlitwie? A co, jeśli powiem ci, że może być coś w twojej sypialni właśnie teraz, co na to wszystko pozwala? Co, jeśli ujawnię, że ojciec Pio stanowczo ostrzegał o przedmiotach, które nigdy nie powinny znajdować się w domu katolika, szczególnie w sypialni i szczególnie podczas Wielkiego Tygodnia? Bo to jest czas, kiedy niebo się otwiera, ale piekło się porusza. To wtedy aniołowie odwiedzają domy, ale także wtedy, gdy nieprzyjaciel szuka pęknięć, by wejść. I niestety wielu katolików w dobrej wierze nieświadomie utrzymuje te pęknięcia otwarte. Ta wiadomość jest dla ciebie, tak, dla ciebie, która czujesz, że walczysz z czymś niewidzialnym, która się modli, ale czuje, że jest blokada, która szuka pokoju, ale zauważa ciężką, zdezorientowaną, mroczną atmosferę. To nie przypadek, to ostrzeżenie. Jeśli tutaj jesteś, to dlatego, że Duch Święty, a może sam Ojciec Pio cię przyprowadził. Bo jest coś, co musi zostać usunięte z twojej sypialni. Coś, co podsyca duchowe bitwy w twoim domu. Ojciec Pio wiedział, czym jest walka. Stawiał czoła demonowi ciałem i duszą. Pewnego razu podczas Wielkiego Tygodnia znaleziono go nieprzytomnego i pokrytego siniakami, jakby został pobity przez niewidzialne siły. A kiedy się obudził, powiedział: demon był wściekły, bo są domy pełne wiary, ale także pełne szczelin. Dzisiaj dowiesz się, jakie są trzy przedmioty, które nigdy nie powinny znajdować się w twojej sypialni. I więcej, nauczę cię rytuału oczyszczenia, który ojciec Pio zalecał tylko najbliższym. Rytuału modlitwy, wiary i duchowej władzy. Ale uwaga, trzeci przedmiot jest najbardziej zdradziecki.
Wydaje się religijny, wydaje się święty, ale jeśli jest skażony, staje się główną bramą wejściową dla zła. I właśnie dlatego tak wielu katolików choruje, cierpi, pogrąża się duchowo, nawet będąc w modlitwie. Teraz odpowiedz, czy chcesz chronić swój dom? Chcesz osłonić swoją rodzinę? Chcesz zamknąć drzwi, których nieprzyjaciel używa, aby wejść? Skomentuj teraz: Ojcze Pio, oczyść mój dom i podziel się tym, co czujesz, bo wiele osób przeżywa to samo, ale nie wie dlaczego. Jeśli wierzysz w wstawiennictwo Ojca Pio, jeśli wierzysz w moc modlitwy, zapisz się teraz na ten kanał. Tutaj nie otrzymujesz tylko filmów. Tutaj otrzymujesz duchowe objawienia, których nieprzyjaciel nienawidzi, a niebo kocha. Przejdźmy do sedna. Trzej duchowo niebezpieczne przedmioty, które należy natychmiast usunąć z twojej sypialni. Ojciec Pio mawiał: demon ukrywa się tam, gdzie nikt nie patrzy i atakuje przez to, co utrzymujemy z roztargnienia, przywiązania lub niewiedzy. Teraz, gdy otworzyłaś oczy na duchową rzeczywistość swojego domu, nadszedł czas, aby stawić czoła trzem przedmiotom, które nigdy nie powinny znajdować się w twojej sypialni, zwłaszcza podczas Wielkiego Tygodnia. Przedmioty, które wielu utrzymuje z przyzwyczajenia, przywiązania lub uczucia, ale które mogą otwierać duchowe portale w twoim własnym domu. I uwaga, trzeci przedmiot jest najbardziej zwodniczy. Wydaje się święty, ale może być duchowo zepsuty i wielu nawet sobie tego nie wyobraża. Sypialnia powinna być miejscem odnowy, świętym sanktuarium, gdzie twoja dusza i ciało znajdują odpoczynek. Ale dla wielu stała się polem bitwy duchowej. Czy zauważyłaś, że właśnie tam najczęściej pojawiają się problemy? Bezsenność, koszmary, uczucie ciężkości, niewytłumaczalne lęki nocne. To nie przypadek, to nie tylko stres, to coś głębszego. Ojciec Pio widział to na własne oczy. W swojej celi zakonnej doświadczał najcięższych ataków. Często bracia znajdowali go rannego, poobijanego, jak po prawdziwej walce. Pewnej nocy podczas Wielkiego Tygodnia ojciec Pio został znaleziony na podłodze swojej celi nieprzytomny. Kiedy się ocknął, powiedział coś, co wstrząsnęło braćmi zakonnymi. Nieprzyjaciel nigdy nie jest tak aktywny, jak podczas najświętszych dni i nigdy nie atakuje tak mocno, jak w miejscu przeznaczonym do odpoczynku. Szuka on przedmiotów, które mogą służyć jako mosty między jego światem a naszym. Przez lata ojciec Pio nauczał swoich duchowych dzieci, jak chronić swoje sypialnie, jak rozpoznawać przedmioty, które mogą tworzyć szczeliny duchowe.
Jak zamieniać miejsce odpoczynku w miejsce ochrony? Te nauki były przekazywane tylko najbliższym, tylko tym, którzy naprawdę chcieli chronić swoje domy. Dzisiaj, w tym szczególnym czasie, dzielę się nimi z tobą. Ponieważ jeśli tu jesteś, to nie jest przypadek, to zaproszenie do duchowego sprzątania domu. I zaczniemy od trzech przedmiotów, które według ojca Pio nigdy nie powinny przekraczać progu twojej sypialni. Przygotuj się, bo trzeci z nich może cię zaskoczyć. Zanim przejdziemy do pierwszego przedmiotu, chcę ci powiedzieć o czymś wyjątkowym. Jeśli chcesz głębiej zrozumieć duchowe mądrości ojca Pio, stworzyliśmy specjalny e-book zatytułowany Duchowe sekrety świętego Ojca Pio. Ten przewodnik zawiera potężne modlitwy, rozważania oparte na jego naukach i praktyczne rady, jak wzmocnić swoją duchowość. Znajdziesz w nim szczegółowe instrukcje dotyczące ochrony domu, rytuały błogosławieństwa i modlitwy, których ojciec Pio uczył tylko swoich najbliższych uczniów. To nie jest zwykła książka. To duchowa broń w czasach, gdy potrzebujemy jej najbardziej. Kliknij link w komentarzach, aby pobrać swój egzemplarz i rozpocząć głębszą podróż duchową z ojcem Pio jako przewodnikiem. A teraz wróćmy do tego, co ojciec Pio uznał za najniebezpieczniejsze przedmioty w twojej sypialni. Zaczniemy od pierwszego z nich, który może cię zaskoczyć. Pierwszy przedmiot. Stare, niepoświęcone lustra. Są piękne, klasyczne, czasem odziedziczone po kimś z rodziny. Ale niewielu wyobraża sobie, co lustro może nosić w sobie duchowo. Ojciec Pio ostrzegał, że odziedziczone przedmioty mogą zatrzymywać duchową atmosferę poprzedniego domu. A lustro, ze względu na swoją głęboką symbolikę, było uważane przez wielu świętych za duchowe okno, albo na światło, albo na ciemność. Czy wiedziałaś, że wiele osób zgłasza uczucie bycia obserwowanym, uporczywą bezsenność, a nawet dostrzeganie cieni w pobliżu starych luster w swoich sypialniach? Podczas jednej ze spowiedzi młoda kobieta wyznała ojcu Pio, że cierpi na straszne koszmary. Każdej nocy budziła się zlana potem, czując obecność w pokoju. Ojciec Pio zapytał ją tylko o jedną rzecz. Czy masz w sypialni stare lustro, które kiedyś należało do kogoś innego? Kobieta była zszokowana. Faktycznie, miała piękne, antyczne lustro, które odziedziczyła po babci. Ojciec Pio powiedział jej coś, co zmieniło jej życie. Nieprzyjaciel używa luster jako portali. To jak okna między światami, zwłaszcza te, które były świadkami cierpienia lub praktyk niezgodnych z wiarą. Usuń je ze swojej sypialni natychmiast. Kobieta posłuchała. W ciągu 3 dni koszmary ustały.
Uczucie ciężkości zniknęło. Ojciec Pio nauczał, niepoświęcone lustro może odbijać więcej niż twój obraz. Może odbijać obecność. To nie przesąd, to duchowa mądrość przekazywana przez wieki. Nawet w Księdze Wyjścia czytamy o lustrach używanych do świętych celów, co oznacza, że mogą być również używane do celów niegodziwych. Lustro to nie tylko przedmiot dekoracyjny. To powierzchnia, która przez wieki była używana w praktykach wróżbiarskich, okultystycznych i magicznych. Jest coś w naturze lustra, co sprawia, że jest ono wyjątkowo podatne na gromadzenie energii duchowych. I nie chodzi tylko o stare lustro. Chodzi o jego pochodzenie, historię, kto w nie patrzył, jakie energie przed nim stały. Czy należało do osoby, która praktykowała okultyzm? Czy wisiało w domu, gdzie działy się złe rzeczy? Czy było świadkiem grzechu, przemocy, rozpaczy? Jeśli masz lustro odziedziczone, kupione z drugiej ręki, pochodzące z miejsc duchowo wątpliwych, poświęć je natychmiast. A jeszcze lepiej, usuń je z sypialni. Lustro może być pięknem, albo może być szczeliną. Jak rozpoznać problematyczne lustro? Zwróć uwagę na te znaki. Niewyjaśnione uczucie bycia obserwowanym w sypialni, bezsenność, która zaczęła się po wprowadzeniu lustra, koszmary związane z odbiciami lub postaciami. Nagłe uczucie chłodu podczas przechodzenia obok lustra, zwierzęta domowe unikające lub reagujące agresywnie na lustro. Jeśli doświadczasz któregokolwiek z tych znaków, działaj natychmiast. Ale nie wystarczy tylko usunąć lustro. Musisz je zastąpić czymś, co przynosi światło. Tam, gdzie była szczelina, umieść błogosławieństwo. A teraz przejdźmy do drugiego przedmiotu, który według ojca Pio nigdy nie powinien znajdować się w twojej sypialni. Drugi przedmiot. Listy, pamiętniki, zdjęcia lub pamiątki związane z traumami, stratami lub zerwanym związkami. Ten drugi przedmiot jest bardziej niewidoczny dla oczu, ale głęboko niebezpieczny. Ojciec Pio mawiał, nieprzyjaciel przywiązuje się do naszych nieuzdrawionych ran. Ile osób przechowuje w sypialni stare listy ze związków, które zakończyły się źle, pamiętniki pełne smutku, zdjęcia z bolesnych momentów, prezenty, które dziś niosą ból, złość, urazę. Wszystko to zmienia się w duchowe węzły. Dopóki przechowujesz to, co cię zraniło, pozostajesz uwięziona w tym, co powinno zostać uzdrowione. Zło żywi się przywiązaniami, niewyzwolonymi więzami, emocjami zastygłymi w czasie. Pewnego dnia do ojca Pio przyszła kobieta, której małżeństwo rozpadło się w bolesnych okolicznościach. Mimo upływu lat nie mogła znaleźć spokoju. Każda noc przynosiła koszmary.
Każdy poranek zaczynał się od łez. Ojciec Pio spojrzał na nią głęboko i zapytał, co trzymasz przy łóżku? Kobieta nie zrozumiała pytania. Ojciec Pio wyjaśnił, w szufladzie przy łóżku. Co tam chowasz? Z wahaniem przyznała, że przechowuje listy od byłego męża. Niektóre pełne miłości z początku związku, inne pełne gniewu z jego końca. Obrączkę, której nie mogła oddać. Zdjęcie ślubne, które co wieczór oglądała przed snem. Ojciec Pio powiedział jej coś, czego nigdy nie zapomniała. Dopóki trzymasz te przedmioty w miejscu, gdzie śpisz, twoja dusza nigdy nie zazna odpoczynku. Trauma zapisana w tych rzeczach odtwarza się każdej nocy. Nieprzyjaciel używa ich jak kotwic, by przywiązać cię do przeszłości, a potem dodał słowa, które zmieniły jej życie. Dopóki jest przechowywane z czułością przeklęte wspomnienie, nieprzyjaciel będzie miał miejsce, by spocząć. Rozejrzyj się po swojej sypialni. Czy jest tam coś, co wiąże cię z przeszłością? Co przypomina ci o tym, co krwawiło? Co uniemożliwia ci podążanie naprzód w pokoju? Jeśli tak, usuń to, spal, uwolnij, a w jego miejsce umieść znak przebaczenia i nowego początku. To nie chodzi tylko o listy po trudnym rozstaniu. To może być pamiętnik pełen bolesnych wspomnień, zdjęcia z najgorszych momentów twojego życia, przedmioty przypominające o traumatycznych doświadczeniach, prezenty od osób, które cię zraniły, przedmioty związane ze zmarłymi, wobec których czujesz nieprzepracowany żal. Powiedzmy to jasno. Nie chodzi o wymazanie pamięci o ukochanych zmarłych osobach. Chodzi o przedmioty nasiąknięte bólem, żalem, gniewem, urazą. Ojciec Pio uczył, że sypialnia powinna być miejscem odnowy, nie miejscem, gdzie przeszłość nieustannie odtwarza swoje najgorsze momenty. Każda noc spędzona wśród tych przedmiotów to noc, w której nieprzyjaciel ma dostęp do twoich snów, twoich myśli, twojej duszy. Uwolnij się. Uwolnij swoją sypialnię i przygotuj się na odkrycie trzeciego, najbardziej zwodniczego przedmiotu. Trzeci przedmiot. Obrazy religijne kupione w świeckich miejscach lub używane bez nabożeństwa. Ten jest najbardziej niebezpieczny, ponieważ zwodzi. Wielu myśli, że są chronieni, ponieważ mają krucyfiks, różaniec lub obraz świętego w sypialni. Ale nie wiedzą, skąd pochodzą, ani jak zostały pobłogosławione lub skażone. Ojciec Pio mówił wyraźnie, nie każdy przedmiot o świętym wyglądzie nosi obecność Boga. Obrazy religijne kupione na targach ezoterycznych, różańce, które przeszły niewłaściwe rytuały, medaliki używane przez osoby zaangażowane w okultyzm, Wszystko to może być duchowo skażone. A najgorsze, wiele z tych przedmiotów jest w sypialni zapomnianych, zakurzonych, połamanych, porzuconych. Podczas jednej z pielgrzymek do San Giovanni Rotondo kobieta skarżyła się ojcu Pio na koszmary, w których święte postacie przekształcały się w przerażające istoty. Ojciec Pio zapytał ją, skąd pochodzi krucyfiks w jej sypialni. Okazało się, że kupiła go na targu, gdzie sprzedawano także karty tarota i amulety. Przedmiot święty, który przebywał wśród przedmiotów okultystycznych, jest jak woda w skażonym naczyniu, powiedział. Nadal wygląda jak woda, ale jej natura została zmieniona. A potem dodał słowa, które powinny skłonić nas wszystkich do refleksji. Zapomniany różaniec staje się zardzewiałym mieczem. Upadły krucyfiks traci swoje światło. Wiara nie współistnieje z niedbalstwem. To, co należy do Boga, musi być czczone. Ale jak rozpoznać skażony przedmiot religijny? Zwróć uwagę na te znaki. Niewytłumaczalna niechęć do modlitwy w obecności tego przedmiotu, uczucie ciężkości w pokoju, gdzie się znajduje historia przedmiotu, jest niejasna lub niepokojąca. Został kupiony w miejscu, gdzie sprzedawano także przedmioty okultystyczne. Jest zaniedbany, zakurzony, potraktowany bez szacunku. Został dany przez osobę o wątpliwej duchowości. Ojciec Pio traktował przedmioty religijne z najwyższym szacunkiem. Wiedział, że konsekrowany krucyfiks, pobłogosławiony różaniec, właściwie czczony obraz świętego, to nie tylko symbole, to duchowe narzędzia, ale jak każde narzędzie mogą zostać skażone, złamane lub niewłaściwie użyte. Jeśli w twojej sypialni są przedmioty religijne, zadbaj o nie. A jeśli pochodzą z wątpliwych źródeł lub były używane bez nabożeństwa, zastąp je przedmiotami prawdziwie konsekrowanymi, bo tam, gdzie czci się krzyż, zło nie pozostaje. I pamiętaj, prawdziwy przedmiot święty nie potrzebuje być drogi czy ozdobny. Prosty krucyfiks pobłogosławiony przez kapłana ma większą moc duchową niż złoty krzyż bez błogosławieństwa. Teraz, gdy poznałaś trzy przedmioty, których nigdy nie powinno być w twojej sypialni, zadaj sobie pytanie, co z nich masz u siebie i co zamierzasz z tym zrobić. A teraz, co robić? Ojciec Pio nie zostawiał nikogo bez instrukcji. Uczył rytuału duchowego oczyszczania sypialni, prostego, potężnego i transformującego. Zapisz teraz. Użyj wody święconej, weź buteleczkę, idź do swojej sypialni, zacznij od drzwi i powiedz: w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech wszelkie zło opuści to miejsce, niech tylko Duch Święty mieszka tutaj. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.
Powtórz 3 razy, przechodząc przez łóżko, szuflady, ciemne kąty, szafy. Usuń ujawnione przedmioty bez wahania. Jeśli coś budzi twoje wątpliwości, usuń to. Lepiej pomylić się przez gorliwość, niż żyć w ucisku przez zaniedbanie. Jeśli przedmiot jest świecki, wyrzuć go. Jeśli religijny, zanieś do kościoła i pozbądź się go z szacunkiem. Umieść święte symbole. W miejscu szczeliny umieść błogosławieństwo. Widoczny krucyfiks, obraz Maryi, różaniec obok łóżka, Biblię otwartą na Psalmie 91. Przemień swoją sypialnię w sanktuarium. Módl się z intencją. Różaniec chroni tylko tego, kto dotyka go z wiarą. Krucyfiks oświetla tylko wtedy, gdy jest czczony z miłością. Módl się tak, jak modlił się ojciec Pio, z oddaniem, z wdzięcznością, z czcią. Ojciec Pio uczył, że ten rytuał oczyszczania nie jest jednorazowy. To proces, który wymaga czasu, wytrwałości i wiary. A dla tych, którzy naprawdę chcą oczyścić swoje sypialnie i domy, proponował wyzwanie 3 dni oczyszczenia. Dzień pierwszy. Usuń wszystko, co nie należy do Boga ze swojej sypialni. Dzień drugi. Oczyść wodą święconą i odmów Psalm 91 na głos. Dzień trzeci. Poświęć przestrzeń krucyfiksem lub obrazem Matki Bożej. Zapal świecę i odmów cały różaniec. 3 dni, 3 kroki, nowe duchowe środowisko. Ojciec Pio mawiał, niebo odpowiada zdecydowanemu sercu. A ja mówię ci, jeśli przyjmiesz to wyzwanie, twoje życie się zmieni. Atmosfera twojej sypialni się przemieni. Sen zostanie przywrócony. Kłótnie ustaną. Nawet zdrowie może być dotknięte, bo gdzie króluje Bóg, zło nie pozostaje. Ojciec Pio opowiadał o rodzinie, która przez lata cierpiała z powodu choroby, konfliktów i finansowych trudności. Kiedy przeprowadzili ten rytuał oczyszczania, w ciągu tygodnia ich życie zaczęło się zmieniać. Sen się poprawił, relacje się uzdrowiły. Nawet długotrwałe choroby zaczęły ustępować. Nie dlatego, że był to magiczny rytuał, ale dlatego, że usunęli przeszkody dla Bożej łaski, zamknęli drzwi dla zła i otworzyli okna dla światła. Ty też możesz to zrobić. Nie czekaj, nie odkładaj. Ta Wielka Sobota może być dniem twojego duchowego oczyszczenia. Dniem, w którym twoja sypialnia stanie się miejscem świętym, chronioną przestrzenią, duchową fortecą. Czy jesteś gotowa na tę duchową przemianę? Teraz weź głęboki oddech, ucisz się, zamknij oczy i powiedz z wiarą: mój dom należy do Boga. Powtarzaj to dzisiaj, jutro, każdego dnia, bo kiedy ogłaszasz to na głos, piekło drży. Dotknij swojego różańca, krucyfiksu, świętego obrazu.
I módl się ze mną, Panie Jezu, w tej chwili stawiam mój dom przed Tobą. Stawiam moją sypialnię, moje łóżko, moje myśli, moje sny. Wejdź tam, gdzie ja nie mogę wejść. Oczyść to, czego nie widzę. Uwolnij to, czego nie mogę dosięgnąć. Ojcze Pio, święty wojowniku nieba, wstawiaj się za mną. Oddal od mojego domu każdą obecność, która nie pochodzi od Boga. Najświętsza Maryjo, okryj ten dom swoim płaszczem. Niech aniołowie strzegą mojego snu i niech piekło zostanie uciszone. Panie, niech mój dom będzie świętą ziemią, niech moja sypialnia będzie ołtarzem, niech moja rodzina będzie chroniona przez Twój krzyż i niech całe zło zostanie teraz wypędzone w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Ta modlitwa nie jest tylko słowami, to duchowa deklaracja, to zaznaczenie terytorium jako należącego do Boga, to zamknięcie drzwi dla wroga i otwarcie serca na łaskę. Ojciec Pio radził odmawiać ją codziennie przez 9 dni po oczyszczeniu sypialni. 9 dni modlitwy, która zmienia nie tylko twój dom, ale i twoje życie. A jeśli czujesz silny duchowy atak, dodaj do tej modlitwy wezwanie: krwi Chrystusa, oczyść mnie, rany Chrystusa, uzdrów mnie, męko Chrystusa, wzmocnij mnie, bo nie ma potężniejszej ochrony niż krew Chrystusa, nie ma silniejszej tarczy niż Jego święte rany i nie ma pewniejszego schronienia niż Jego bezgraniczna miłość. Jeśli ta modlitwa dotknęła twojej duszy, skomentuj teraz: moja sypialnia należy do Boga i podziel się tym filmem z kimś, kto tego potrzebuje. Możesz być narzędziem uzdrowienia i wyzwolenia w życiu innej osoby. Podsumujmy nasze dzisiejsze odkrycia. Poznaliśmy 3 przedmioty, które według ojca Pio nigdy nie powinny znajdować się w naszych sypialniach. Niepoświęcone stare lustra, pamiątki związane z bolesnymi wspomnieniami oraz zaniedbane lub pochodzące z wątpliwych źródeł przedmioty religijne. Nauczyliśmy się prostego, ale potężnego rytuału oczyszczania, który może przemienić atmosferę w naszym domu. Otrzymaliśmy modlitwę ochrony, która może być naszą duchową tarczą. Ale najważniejsze, co dzisiaj otrzymałaś, to świadomość. Świadomość, że twój dom jest święty, że twoja sypialnia jest miejscem, które powinno być chronione, że masz duchową władzę, by zamknąć drzwi przed złem i otworzyć je dla Bożej łaski. Ojciec Pio mawiał: módl się, ufaj i nie martw się. Z oczyszczoną sypialnią, z sercem pełnym wiary, z modlitwą na ustach nie musisz się już bać, bo twój dom należy do Boga. A gdzie Bóg mieszka, tam zło nie ma dostępu. A teraz kliknij tutaj i wejdź w pełną modlitwę wyzwolenia z Ojcem Pio. To nie koniec tego filmu.
To początek Twojego uzdrowienia. Drodzy przyjaciele, wasza hojność pozwala nam nadal szerzyć te potężne przesłania wiary i nauki Ojca Pio. Jeśli to nagranie poruszyło Twoje serce, pomóż nam dotrzeć do większej liczby dusz, które potrzebują tych duchowych objawień. Polub, udostępnij ten film potrzebującym i dołącz jako członek kanału, aby stać się częścią naszej duchowej rodziny. Razem tworzymy armię modlitewną, której wróg się obawia, a niebo błogosławi. Twoje wsparcie jest ziarnem wiary, które wyda obfite owoce.